Takiej promocji jeszcze nie było. Odwiedź punkt sprzedaży. Platforma N. Święta do potęgi N.
Kucharz duży i mały kucharz razem. Dziś pokażą ci, jak w kuchni bawić się. Czym przyjaciół można gościć, żeby smak zachwycił ich. Dwaj kucharze chcą ugościć was dziś!
Krowa koniczyna.
Wow, wspaniały dzień!
Paznokcie? Dzięki, Śliwko.
Do zobaczenia!
Miałaś rację, wszystko jest w porządku, tak myślę.
Tak myślisz?
Cóż, wszystko.